Nie to, że tam kopią po nogach, bo to kiedyś mi się zdarzało, ale...
Bark. Bark. Opuść uchwyt. Nadgarstek. Nadgarstek. Opuszczamy obydwaj uchwyty. Chcę widzieć kostki. Ready, go!
No i ładna walka.
Stop, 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 stop. Faul.
Faul Michała.
Łokieć spadł spod łokietnika, zdarza się. Krystian zmienił technikę na triceps. Ale faul nastąpił w centrum stołu, także
Ja od razu powiem, że następna walka to będzie taka, że scena może się ugiąć trochę.
opuść uchwyt. Opuść uchwyt. Nadgarstek. Ready, go! Stop! Winner. Ale bardzo ładnie.
Może się pomylę, ale może obaj będą ważyli z dwieście osiemdziesiąt. Aleks Kurdecha i Piotr Palczewski.
Piotr Palczewski.